Cześć, Janusz Omyliński, lekcjareligiipl. Dzisiaj specjalny, <laughs> dziwny trochę odcinek, bo pokażę Wam, co do mnie przyjechało. Co do mnie przyjechało dzięki Wam, dzięki osobom, które wpłacały na zbiórkę, a mam dostawę prosto z Włoch, z holyart. To jest sklep z dewocjonaliami, który ma właśnie między innymi oficjalny merch Watykanu, Luce. Oficjalny merch na rok jubileuszowy dwa tysiące dwudziesty piąty. Zamówiłem maskotkę Luce właśnie i jeszcze pewne drobnostki. Zostańcie do końca, bo będzie można coś z tego pudełka wygrać. A teraz już zabieramy się za unboxing. Jeszcze obejrzymy pudełeczko. Widać, że z Włoch. Scatola raccolta carta, verifica le disposizioni del tuo comune, riduci il volume della scatola. To chyba radzą, żeby, żeby ro-, ro-, zająć się tym recyklingiem. Uczę się włoskiego teraz, tak się po-, popisałem trochę. Widać też, że mamy tutaj Religious Items Description. Wyrwałem swoje dane, żebyście nie widzieli. Dobra, ale już tak, zabieramy się do, do otwierania pudełka. Dobra, zabieramy się jakoś delikatnie, bo tu mamy oczywiście pluszaka, więc żebyśmy nie uszkodzili go. Dobrze zabezpieczone. O. Gdzie? O. Nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać. O, jest, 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 jest. Zobacz. Widzicie? <laughs> Zobaczcie, leży twarzą do ziemi. <laughs> Dobra. Ale zaraz, najpierw te, te, te inne rzeczy tutaj wam pokażę. Tak, mamy taki pin. O, widzicie? Pin, e, pin z tym, z gołąbkiem, przyjaciółką Luce. To wziąłem dla mojej córeczki. Piękne, bardzo ładnie to wygląda. Tutaj mamy jeszcze, mamy jeszcze trzy takie rzeczy. O, takie przypinki. Zaraz, o, najpierw łapię mi ostrość, tak. Taka. I jeszcze taka. No i właśnie jedna z tych przypinek będzie, jedna z tych przypinek będzie na pewno do wygrania. Jedną rozdam osobom, które mi wspo-, wpłacały na, na supi, a jedną dla patronów, e, lub matronek. No i gwóźdź programu, Luce. Dobra, werble jakieś tutaj zrobię, wstawię.
Tada, oto Luce. Bardzo fajna. Ej, super jakość. Dobra, mamy tutaj, e, mamy tutaj oczywiście tak, e, coś takiego tutaj z, z metkę z całą produkcją i opisem. O, wyprodukowana w Chinach, więc no tak. <laughs> Włoska, e, importowana, licencjonowana przez tutaj One Target, jakiś ten, ale przez mm, wyprodukowana w Chinach, made in China. Więc tak, nawet Watykan produkuje w Chinach. Co tutaj mamy jeszcze interesującego? Jest ta laska Luce, ona jest miękka. <laughs> Jest taki, taki dziwny tutaj ten, taki dziwny klusek tutaj się, się, się robi. No ale, ale spoko, no musi mieć laskę, jest pielgrzymką, więc każdy, każda osoba, która chodzi na pielgrzymki, musi mieć swoją laskę. Mamy płaszczyk przeciwdeszczowy, on jest taki z takiego śliskiego materiału jakiegoś plastikowego. Czy ten płaszczyk schodzi? Uwaga. I tak, schodzi. Można zdjąć, zdjąć ten, można zdjąć tutaj. A, nie uderzaj w to, bo będzie niegrzeczna Luce. Można tutaj zobaczyć jej włoski. Są piękna, piękna alternatywka Luce. Oczy, widzicie? Oczy, tutaj są muszle takie właśnie przegrzebków, które są takim wskaz- wskazówką tej drogi pielgrzymkowej do Hiszpanii. Co tu jeszcze mogę Wam pokazać? Luce chyba można rozebrać. Sprawdzimy to. Tak, odpina się tutaj i płaszczyk. O, ale tutaj jest, widzicie, zaszyte, więc nie można do końca tego, nie można do końca tego zdjąć. Bez przesady, tak? Pod spodem Luce jest po prostu biała. Tutaj nie ma żadnych jakichś oznak seksualności. Bez przesady to jest watykańska zabawka katolicka. Tutaj nie może być takich rzeczy. Metka jest też na ubranku. Gdyby ktoś zdjął, to żeby było wiadomo, że to jest official, official product of Vatican. Nie no, nie ma tak napisane, ale jest napisane Tokidoki designed by Simone Leno, Legno, Luce and Friends.
Też made in China, sto procent poliester, ten, ten płaszczyk. E, tak. No mógłbym to teoretycznie rozerwać tą nitkę i ją rozebrać zupełnie, ale nie będę tego robił. Tu jest logo tego roku jubileuszowego. Tutaj. Tu, tu, tu jest logo roku jubileuszowego. No i oczywiście mamy co? Mamy różaniec, tak? Tutaj jest różaniec, jest krzyżyk. Różaniec, czy różaniec można zdjąć jej? Można, o, żebym go nie rozerwał, bo to jest na takiej, na takiej gumeczce cienkiej. Teraz zdejmę go tutaj poza kamerą i wam pokażę. Tak, można zdjąć, to jest różaniec. Tylko czy on ma odpowiednią liczbę tych yy, paciorków? No nie sądzę. Hmm. Nie będę teraz tego, <laughs> nie będę teraz tego liczył, ale dobra, założę jej z powrotem, to jest jej, to jest coś dla niej ważnego, więc nie będziemy jej, jej tego zabierać. A, co jeszcze jest tutaj taki fajny szczegół? E, tutaj widać ma ubłocone buty, tak? No bo oczywiście jak się chodzi na pielgrzymkę, to buty się mogą ubłocić, więc tutaj są takie plamki widać. Tutaj są ci jej przyjaciele, już teraz nie pamiętam wszystkich, jak, jak oni się nazywają, ale są oczywiście, widzicie, z całego świata, więc to jest, to jest bardzo takie inkluzywne, <laughs> inkluzywna e, watykańska zabawka. No więc tak, no kurde, mega, <laughs> jaram się, mam, mam, e, mam maskotkę Watykanu.
Di suspense e di sorpresa, ma da ultimo condivido con voi il logo ufficiale dell'Expo venticinque della Santa Sede.
E, to jest maskotka Watykanu. No, maskotka roku jubileuszowego, dobra, no nie samego Watykanu, tak? Roku jubileuszowego, ale, ale oficjalny produkt e, koprodukcji Watykanu i, i właśnie Tokidoki, e, czyli tej, tej firmy, która produkuje. To jest firma, która bardzo podobna do Sanrio. Nie wiem, czy widzieliście mój poprzedni film na ten temat. To jest firma podobna do Sanrio. Oni robią różne rzeczy, takie właśnie figurki, różne pluszaki i tak dalej, które mają też na jakieś swoje historie. Właśnie ciekawe jest to, <laughs> że one są często Trochę nie <laughs> po linii Watykanu, bo na przykład no są oczywiście L G B T friendly i tak dalej. No. Tokidoki nie stroni od tematów dalekich Kościołowi katolickiemu. Znajdziemy ich postacie w anturażu tęczy L G B T, Zodiaka, halloweenowym czy nawet piekielnym. Jednym z najpopularniejszych postaci Tokidoki jest Adios. Jak mówi strona Tokidoki, Adios spędził pięćset lat w piekle, skąd diabeł wyrzucił go za dobroduszność. Był jednak zbyt psotny na niebo, więc został skazany na życie na ziemi ze swoją dziewczyną Ciao Ciao i kotem Skeletrino. Spójrzmy jeszcze raz na te piny. To są przypinki takie akrylowe. Jedna to jest właśnie z Luce. Druga też z Luce, ale tutaj ze świeczką. I trzecia jest z jej pieskiem i z aniołem stróżem, który, który, na, który ją, który się nad e, nią opiekuje. Fajne, fajne. A, i jeszcze ten, jeszcze raz ten z, z aniołkiem, e, z gołąbkiem, przepraszam. To jest gołąbek pokoju. To jest dla mojej córki, tego nikomu nie oddam. Jeszcze wam pokażę, po co mi była ta Luce, bo pewien mój tutaj przyjaciel, który siedzi ze mną na biurku, czuł się samotny. I teraz ma już, ma już koleżankę. Mniej więcej podobnego rozmiaru są. Chyba, chyba tutaj Jezus jest odrobinkę mniejszy. Nie, jest, jest wyższy, ale, ale ma mniejszą głowę. No ale myślę, że dogadają się. No. Myślę, że się dogadają, więc, więc tutaj Pan Jezus ma już swoją partnerkę. Lubicie się? <laughs> Co ja robię ze swoim życiem? <laughs> Więc tak, symbol, symbol religii i symbol roku jubileuszowego ze mną. Powiem wam też, ile to kosztowało. No nie było to tanie. To jest oryginalna, <laughs> oryginalna włoska robota od Tokidoki, więc to taniem być nie może. To kosztowało sto sześćdziesiąt sześć złotych i pięćdziesiąt dziewięć groszy. Oni jakoś przeliczają po prostu z euro automatycznie, dlatego takie dziwne końcówki są. Przypinki kosztowały osiem trzydzieści, osiem trzydzieści pięć, więc pewnie dwa euro, tak? Czy, czy półtora euro. A to, ta przypinka z gołębicą kosztowała trzydzieści dziewięć złotych i dwanaście groszy.
Więc to nie było tanie, tak? Łącznie produkty kosztowały dwieście trzydzieści złotych siedemdziesiąt siedem groszy, a kurier kosztował czterdzieści trzy złote pięćdziesiąt dwa grosze. No kurier z Włoch po prostu, dlatego, dlatego to nie było tanie. Miałem jeszcze bon rabatowy na sześćdziesiąt pięć złotych dziewięćdziesiąt trzy grosze, jakoś tak dali mi chyba za to, że wkładałem <laughs> różne rzeczy do koszyka i wyjmowałem zaraz, więc pewnie się zlitowali nade mną i zobaczyli, że biedak z Polski, więc, więc rzucili się. Duża część tego zakupu została sfinansowana przez osoby, które na Suppi mi wpłacały na te konkretne, na tą konkretną maskotkę, plus jeszcze od patronów i matronek dorzuciłem parę złotych. Dobra, na koniec na konkursie. Tak jak mówiłem, Luce i <laughs> Gołębica zostają ze mną. Gołębica idzie do mojej córki. Ta, myślę, poleci do osoby, która najwięcej wpłaciła na Suppi, na zbiórkę. Tą przypinkę dostanie jedna z osób, które wspierają mnie na Patronite. Na koniec ten trzeci pin leci do kogoś z Was. Zadanie jest proste. Trzeba oczywiście subskrybować ten kanał, to po pierwsze, a po drugie, może takie ekumeniczne zadanie, skoro maskotka nazywa się Luce, to napiszcie, co daje Wam światło w życiu. To może być oczywiście coś związanego z religią, może, nie wiem, poranna modlitwa, wieczorna modlitwa, może to być coś zupełnie sekularnego, może wasi przyjaciele, rodzina, możecie opisać jakąś historię, która wam sprawiła radość i po prostu dała wam kopa do, do, do życia, tak? I do po prostu uśmiechnięcia się i właśnie takie było waszym takim właśnie światłem. No, myślę, że fajne zadanie, każdy będzie mógł coś swojego tutaj wymyślić, bez względu na przynależność religijną lub jej brak. Dobra, to już koniec filmu. Luce, pożegnaj się. Do widzenia. Do widzenia.